Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie przed meczem 13. kolejki PKO BP Ekstraklasy pomiędzy GKS-em Katowice i Koroną Kielce. Spotkanie w najbliższą sobotę o godzinie 20:15. Z nami są trener Rafał Górak oraz obrońca GKS-u Lukas Klemens. Zanim przejdę do naszych gości, to chciałem tylko poinformować, że nasz partner Zonda Krypto przygotował coś specjalnego dla kibiców Gieksy. Wspólnie z Zonda Krypto oraz Fundacją Oko w Oko z Rakiem zapraszamy na wyjątkową inicjatywę i odsłonę akcji Kilometry na pomoc taką w takiej różowej edycji. W sobotę 25 października, czyli właśnie w dzień meczowy z Koroną, w godzinach 15-20:15 w specjalnie przygotowanej strefie Zonda Krypto przy arenie Katowice ustawione zostaną rowery stacjonarne. Każdy przejechany kilometr przez kibiców, przez ludzi, którzy będą właśnie w tej strefie, to każdy kilometr to 10 tokenów Zonda Krypto, które zostaną przekazane na organizację różowego weekendu z Fundacją Oko w Oko z Rakiem. Zwracamy na to naszym kibicom szczególną uwagę. No i mamy nadzieję, że jak najwięcej tych kilometrów ostatecznie zostanie przejechanych. Teraz przechodząc już do naszych gości, Lukas, może od Ciebie zaczniemy. W meczu z Motorem dwie bramki Ili, bramka Adama, czyli już druga w tym sezonie, więc już podgonili ten twój dorobek. Zakładam, że mecz z Koroną to szansa na to, żeby znowu im uciec.
Witam serdecznie wszystkich. Ja się bardzo cieszę z tego, że nasi napastnicy strzelają bramki. Wiadomo, że na to wszystko pracuje cały zespół, ale tak jak powiedziałeś, worek z bramkami się rozwiązał i mam nadzieję, że poprawię swój wynik w kolejnym meczu.
Dziękuję. Trenerze, prośba o to, by powiedzieć nieco więcej o kolejnym rywalu GKS-u Katowice.
Tak, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Korona jest jedną z rewelacji tego sezonu i zbiera bardzo dużo, dużo pochwał, w szczególności za ten moment od tego czwartego meczu, bo wystartowali również z dwoma porażkami i remisem, ale później kapitalnie, kapitalnie punktują, grają bardzo skutecznie, bardzo bezpośrednio. Są prowadzeni przez bardzo doświadczonego trenera, którego bardzo cenię. Wobec tego w tej całości spodziewamy się bardzo trudnego rywala, który na pewno przyjedzie tutaj z chęcią zdobywania kolejnych, kolejnych punktów, ale jesteśmy na to przygotowani i postaramy się tą naszą grą spowodować, że punkty zostaną w Katowicach.
Dziękuję trenerze i poproszę o pytania.
Dzień dobry, Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Chciałem zapytać, panie trenerze, bo powtarzał pan po poprzednich meczach, tych niewygranych, że to zatrybi w końcu po pracy, że przyjdzie efekt. To z dużą ulgą pan odetchnął, że no 5-2 godny wynik, a mogło być wyżej.
Tak jest, ale to nie chodzi o to, żeby tam z ulgą odetchnąć. Ja wydaje mi się, że muszę zrobić wszystko, aby nasza praca na tyle była przekonywująca dla zawodników, żeby oni czuli się bezpiecznie nawet w ramach tego, jeżeli ten wynik dla nas jest nawet w jakiś sposób niekorzystny. Musimy budować cały czas swój sposób na to, musimy wdrażać wszystko, co nowe w naszym zespole, dla nowych zawodników również. I wydaje mi się, że jesteśmy z tygodnia na tydzień bardziej stabilni w tym, co robimy i to jest dla mnie najważniejsze, bo te ostatnie spotkania i to już jest jakby można powiedzieć ciąg tych meczy, łącznie z meczem, który graliśmy tutaj z Lechem Poznań, z Mistrzem Polski, uważam za zagrane bardzo dobrze i dlatego jestem optymistą przed następnym czasem.
Chciałem się zapytać o pozycję bramkarza. Jest nowy numer 1, czy po prostu to jest kwestia rywalizacji z treningu na trening?
Wydaje mi się, że w tym momencie sytuacja jakby sama się wyklarowała. To jest czas teraz dla Rafała i na razie niczym innym sobie nie zaprzątam głowy. Rywalizacja oczywiście na najwyższym poziomie, wszyscy przecież chcą występować w pierwszym składzie, ale w tym momencie Rafał jest bramkarzem numer 1.
Pozmieniało się trochę personalnie w GKS-ie latem. Pana zdaniem ci, którzy przyszli, to już są na tym swoim indywidualnym poziomie najwyższym oraz tym zgraniu z zespołem już na 100%, czy to jeszcze trzeba trochę?
Na pewno już są dzisiaj całkiem inaczej również rozumiani w dwie strony. Oni całkowicie inaczej już rozumieją nas, a my ich, bo wiadomo, że to też ludzie z innej rzeczywistości jakby. Każda jest przecież zgoła odmienna. Także czas zawsze jest na pewno rzeczą, która powoduje, że jest coraz lepiej, jeżeli się metodycznie pracuje i tej pracy rzeczywiście jest u nas dość sporo. Dlatego jestem przekonany, że z każdym tygodniem ci zawodnicy są w lepszym miejscu i to nie chodzi tylko o zawodników zagranicznych, ale również tych młodych zawodników, którzy przyszli do nas z różnych rejonów Polski. Jest coraz lepiej, natomiast na pewno jeszcze czas, aby grać tak jak możemy. To nie jest jeszcze to, na co ja liczę w tym sezonie.
Mam pytanie do Lukasa, bo takie zwycięstwo 5-2 no, wygląda fajnie, ale teraz kibice pewnie będą czekali, czy to potwierdzicie w kolejnym meczu, czy czujecie to, że to, no, bo jeżeli nie będzie wygranej teraz u siebie, no to ta ubiegłotygodniowa nie będzie aż tak ważna.
Tak, 100% się tutaj z panem zgadzam. Tak jak trener powiedział, nasza gra z tygodnia na tydzień wyglądała coraz lepiej. Chcemy to kontynuować i kolejne zwycięstwa na pewno nam w tym pomogą.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego też dla Lukasa. Jak bardzo tęsknicie za zerem z tyłu, bo tak się składa, że masz więcej goli strzelonych w tym sezonie niż udziału w obronie, gdzie nie padła żadna bramka dla rywali, tak?
Myślę, że to nasza bolączka w tym sezonie. Bardzo chcemy grać na zero z tyłu. No, w tamtym sezonie było kilka tych czystych kont. Teraz nam trochę tego brakuje i chcemy do tego wrócić.
I do trenera Góraka jest bardzo ciasno w tabeli. To sprzyja temu, żeby budować taką atmosferę bojową, że cały czas mamy zasięg i każdy wygrany mecz oznacza nawet nie przeskok o jedno, ale być może nawet kilkanaście miejsc w tabeli, bo takiej ciasnoty o tej porze sezonu chyba dawno nie było na dole.
Znaczy, wydaje mi się, że u każdego sportowca adrenalina idzie w tym tak zwanym momencie startowym i wiadomo, że w piłce jest też, że są mikrocykle, które rozdzielają pomiędzy sobą mecze, są niekiedy przerwy reprezentacyjne, czyli coś tak trochę siada, ale ja uważam, że teraz akuratnie, jeśli chodzi o taki poziom emocjonalny, ten pozytywny, kiedy masę w nas takiej pozytywnej energii właśnie nadszedł, bo doskonale sobie zdajemy sprawę, że gramy w sobotę, za chwilę potem we wtorek i potem znowu piątek, także kapitalny czas przed piłkarzami, oni uwielbiają grać, my jako trenerzy też to czujemy najbardziej, także to jest kapitalny moment na to, żeby cieszyć się z tego, co robimy i czekać tutaj na pełną Bukową, a potem na mecz Pucharu Polski. Także kapitalnie, że to już jest, zawsze na to czekamy, gramy często, nawet można powiedzieć bardzo gęsto teraz w ciągu 6 dni 3 mecze, ale wszyscy są pod parą i wiem, że zawodnicy są w takim bardzo nastroju fajnym, bojowym.
Dzień dobry, Kacper Janoszka z Dziennika Sport. Pytanie do trenera o Adama Zrelaka. Jest to napastnik, który w GKS-ie Katowice jest już od ponad roku. Jakie są przemyślenia, pana przemyślenia na jego temat? Bo wiemy, że zmagał się z wieloma problemami w tym okresie, ale nawet gdy nie trenuje zbyt długo, to tak jak w meczu z Motorem pokazuje, że jest bardzo dużą wartością dodaną dla drużyny.
Dokładnie. Można powiedzieć, że już pan odpowiedział. Także dla mnie to profesjonalista, kapitalny, kapitalny piłkarz, świetny człowiek i bardzo, bardzo ważna postać dla GKS-u Katowice. Rozumiemy, jesteśmy również z nim na co dzień, rozumiemy te kontuzje, wiemy jak bardzo mocno walczy z tym wszystkim i zawsze będziemy za niego trzymać kciuki, wszyscy go bardzo mocno wspieramy. Adam w swojej normalnej dyspozycji jest jednym z najlepszych napastników w polskiej Ekstraklasie.
I drugie pytanie na temat tych ostatnich miesięcy, ostatnich tygodni. Czy ma pan takie poczucie, że wydarza się coś bardzo podobnego jak 2 lata temu? Bo 2 lata temu, w tym sezonie, gdy GKS awansował do Ekstraklasy, też ta runda jesienna była taka, że mówiło się o GKS-ie Katowice, że gra dobrze, a brakuje punktów. I no, pomijając ten ostatni mecz z Motorem, czy miał pan takie déjà vu?
Z racji chyba tego, że jestem jakby ciągiem siódmy sezon, a jeszcze wcześniej przecież te dwa, to obojętnie jaka sytuacja w Gieksie by się nie wydarzyła, można do czegoś wrócić, no bo mam o czym rozmawiać i możemy o czym wspólnie wspominać. Nie wiem, czy to jest takie same. Na pewno nie, natomiast najważniejszy jest chyba ten pierwszy aspekt. Skoro GKS gra dobrze, a nie punktuje, to wiemy, że idziemy dobrą drogą, że musimy razem mocno tylko i wyłącznie jeszcze bardziej przeostrzyć to, co chcemy w swojej pracy osiągnąć, to te efekty przyjdą. Ja zawsze byłem orędownikiem cierpliwości, choć niekiedy wiadomo, że trzeba było bardzo mocno zagryzać zęby, ale wiara w to, co robimy, wydaje mi się, jest na tyle silna, że zawsze nam pomaga, aby wykrzesać potem na tyle, aby ten wynik również z tą dobrą grą przyszedł, bo przecież najważniejsze jednak mimo wszystko są te kwestie, kiedy sędzia kończy mecz, bo wynik jest bardzo istotny.
Czy są jeszcze pytania?
Ja mam jeszcze pytanie o Alana Czerwińskiego, tak? Bo on chyba zszedł w tym meczu z Motorem. Czy on jest gotowy do grania?
Na szczęście nie wydarzyło się na tyle nic ciężkiego, aby mówić o jakiejś dłuższej przerwie, bo diagnozowaliśmy na początek to jako już uraz przerwania struktury mięśnia i czy też czegoś na samym przywodzicielu i to było bardzo niebezpieczne, bo kosztowałoby to dużo czasu. Tu się okazało, że nie, że uraz jest, ale nie na tyle groźny, żeby Alana to wykluczyło na dłuższy okres czasu. Natomiast co do najbliższego meczu, będą decydowały na pewno godziny. Na tą chwilę również rozważamy wariant gry bez Czerwińskiego.